Hejka kochani, dzisiaj się spakujemy. Okej, tutaj mamy ogólnie rzeczy, które spakujemy. Tutaj mamy walizkę, do której się spakujemy. Widzimy się, jak już się spakuję. Okej, już się spakowałam, ale brakuje jeszcze jednej rzeczy. Okej, spakowana. Niestety nie mogę jej spakować. Okej, spakowałam tutaj jeszcze kilka rzeczy. Jeszcze do takiego plecaka się pakuje jak coś. Okej, zamykamy. Ogólnie jeszcze coś jutro dogram, bo jest już 23, więc już chyba będę się zbierać do spania. I ogólnie to chyba jutro jeszcze coś dogram. Ogólnie, kochani, tak jak mówiłam, widzimy się już jutro, więc dobranoc. Hejka, kochani, ja już wstałam i dzisiaj wyjeżdżamy. Jak coś, to ja wstałam jakoś o 6, a jest 7:09, bo jeszcze musiałam dopakować kilka rzeczy. Jak widzicie, ubrałam się. Rozczesałam włosy. Jeszcze muszę tam, wiecie, jakby ubrać kurtkę i tak dalej, takie tam rzeczy, co nie? Ale tak to już chyba wszystko mam spakowane. I jeszcze tylko spakuję telefon i tyle w sumie chyba. Jeszcze muszę wziąć jakieś tam rzeczy do okularów, co nie, i będzie git. Taki mamy outfit. Słuchajcie, kochani, niestety nie mogę was ze sobą wziąć, więc po prostu ja coś już nagram chyba w piątek już później trochę, albo w sobotę właśnie, więc no. Jak coś, to nagram coś z wycieczki, tylko już później to wstawię. Ostatnia wycieczka, na jakiej byłam z klasą, taka iluś tam dniowa, to były 3 dni, a dzisiaj mamy jakby 5 dni. W sensie nie tylko dzisiaj, ale mamy 5 dni i no. Ale damy radę, będzie dobrze, więc no cóż, no musimy już chyba zaraz wychodzić. Jeszcze sobie tutaj mam, czekajcie, mam tutaj takie dwie listy. Tutaj mam dwie listy, one są popisane z drugiej strony, co nie? I tam mam napisane jakieś tam rzeczy i muszę sobie zobaczyć, czy wszystkie na pewno mam. Żeby niczego nie zapomnieć, bo jak czegoś zapomnę, to Boże święty. No to będzie źle, będzie źle, tak. U mnie nie jest jakaś mega ładna pogoda, ale może tam będzie lepiej albo gorzej, więc no cóż, zobaczymy. Teraz tylko czekam na odpowiednią jakby godzinę, żeby wyjść. Ogólnie pewnie wyjdziemy o 30, a jest 22, więc już zaraz. Jak coś, to wyjeżdżam, jakby zbiórkę mamy o 8:15 i wyjeżdżamy o 8:30, więc no. Na razie to tyle, co chciałam powiedzieć, ale wydaje mi się, że jeszcze się zobaczymy. Gotowa. Widzimy się za 5 dni. Bajo. Mam nadzieję, że się